Pies jest najwierniejszym przyjacielem człowieka. Tym większe są jego cierpienia, gdy dochodzi do pastwienia się nad czworonogiem przez człowieka, który miał być opiekunem. Przypominamy koszmarne zdarzenie, do którego doszło w Wielkiej Brytanii. Pies potrafi znieść wiele. Nie ma jednak zgody na przemoc wobec domowej pociechy. Prozwierzęce organizacje z całego świata mają na co dzień wiele pracy. Przypadków nadużyć przemocy wobec psiaków nie brakuje. Jego pies przeżył piekło. Mężczyzna wrzucił go do zimnego morza. Przykład koszmarnych praktyk płynie w Wysp Brytyjskich. Jeden z tamtejszych właścicieli psa poszedł ze swoim czworonogiem nad morze. Tam pokazał swój najgorszy możliwy instynkt. Mężczyzna chwycił psa i z impetem rzucił go do morza. Na jego nieszczęście feralne wydarzenie zarejestrowali przebywający niedaleko ludzie. Zdjęcia obiegły już media społecznościowe i serwisy informacyjne. Sprawa dotarła też do prozwierzęcych organizacji na wyspach. Ich reakcja nie może dziwić. Właściciel organizacji ratującej porzucone zwierzęta R S P A, John Stephenson, przyznał szczerze, iż od dawna nie spotkał się z taką dzikością. Był pełen przerażenia, gdy dowiedział się o sytuacji, a tym bardziej, gdy zobaczył zdjęcie. Nigdy wcześniej o czymś takim nie słyszałem, przecież takie zachowanie nie ma żadnego sensu. Dlaczego, na litość boską, ktoś wrzuca psa do morza w tak mroźnych warunkach? To po prostu głupie, powiedział Stephenson. Organizacja ratująca zwierzęta, również z rąk sadystycznych oprawców, prosi o zgłaszanie nagannych praktyk właścicieli psów.
Przypomina kulisy zgłoszenia opisywanej sytuacji. Po wszystkim skontaktował się z nami świadek, który dostarczył zdjęcia przedstawiające człowieka, który wrzuca psa do wody. Ten obraz jest bardzo niepokojący i prosimy o kontakt każdego, kto może mieć więcej informacji w tej sprawie. To pomaga nam w dochodzeniu, powiedziała rzeczniczka organizacji. Nie trudno odgadnąć temperaturę panującą na forum dyskusyjnym. Internauci nie widzą żadnego wytłumaczenia dla właściciela psa. Po tym zdjęciu nie mogłem zasnąć. Nie wyobrażam sobie, że tacy ludzie chodzą po naszych ulicach. Jestem zawstydzony tym, co zrobił ten człowiek, napisał użytkownik Twittera. Inni z internautów zdziwili się, że w takiej chwili ktoś robił zdjęcia, zamiast powstrzymywać szaleńca. Niektórzy twierdzą, że sami wrzuciliby człowieka, który tak skrzywdził swojego psa.